Caravan Salon Duesseldorf dwa tysiące dwadzieścia, stoisko firmy Hobby. Postaramy Wam się zaprezentować kilka modeli, które tutaj znaleźliśmy. Model Prestige. Oczywiście o ceny pytajcie polskich dealerów. Zobaczcie, jak wykończone pięknie są drzwi. No, no i tutaj czuć właśnie ten prestiż. Piękne przyczepy. Hobby od zawsze miało świetny design, także nie ma się co temu dziwić. To jest to, co nam się w tych przyczepach bardzo podoba. Dwa oddzielne łóżka, ale ciekawe, zobaczcie tutaj rozwiązanie. Zaraz zobaczymy, zapewne to jest szafa albo drzwi do lasu. Aha, nabrałem was. Zobaczcie. Pozdrawiam, to ja, to ja kręcę ten film dla was. Zobaczcie. Prysznic, duża, duża, duża kabina prysznicowa. No i tutaj łazienka. No te, te przyczepy mają piękne, wygodne łazienki. Oczywiście zawsze można to oddzielić. Piękne listwy podświetlają. I tutaj mikrofalówka nawet. Zobaczcie, jak to pięknie, pięknie wygląda. No nie zabrakło nawet takich pierdółek jak ładowarka na przykład do telefonu. No i olbrzymia lodówka, zobaczcie, ta lodówka jest naprawdę olbrzyma, to, olbrzymia. To jest wersja slim, ale jest olbrzymia. Ogrzewanie na pokładzie. A my idziemy dalej. Och, tu mamy wielkiego kolosa dwuosiowego. Jeszcze wam pokażę tak z dala.
O, i co tutaj się w niej znajduje? Udajemy się do środka. O, już zastawa obiadowa gotowa. Ciekawe, co dzisiaj podadzą na obiad. Bardzo duży blat kuchenny. Zobaczcie. Oczywiście nie może zabraknąć kuchni. Zobaczcie, jak fajnie pomyślane w wielu kamperach i przyczepach to jest problem. Zobaczcie, spokojnie można otworzyć w razie czego, jak kranu, z kranu coś kapie, albo otworzymy niechcąco, to nie poleci na blat, tylko poleci do środka. No i ekspres do kawy. O. Dwa łóżka odporne na przepalenie, czyli nie spłoniemy, jak zaśniemy z papierosem. Oczywiście nikomu nie proponuję palenia. Pięknie to wygląda. Jak w domu.
Prestige.
Udajemy się dalej.
Jestem.
Deluxe. O, wersja Deluxe.
Też całkiem fajnie to wszystko wygląda. Nie jest to już takie ekskluzyw może, ale bardzo eleganckie. Nie ma tu już tyle przestrzeni, co w tamtej Prestige, tej dużej łazienki. A zaraz do łazienki zajrzymy. O, zobaczcie, szafki. Łazienka już jest troszeczkę skromniejsza, delikatnie rzecz ujmując. Myślę, że będąc już na stoisku Hobby, warto e, zobaczyć model Vantana, czyli kampery. Za chwilę też wrócimy jeszcze do przyczep. Zobaczcie, też super, super. dwa trzy litra silnik, e, silnik na Fiacie Ducato, sto czterdzieści koni. O, Optima. Optima to jest kamper, który dobrze się sprzedaje na naszym rynku. Zaraz sobie może będzie wolne, to wejdziemy. O. Zobaczymy, co to jest za... Wchodzimy do środka. O. Zobaczcie, jak to się tutaj prezentuje. Dwulitrowy silnik na Citroenie.
Zobaczcie. O, i tutaj jest miejsce, zobaczcie, jak pięknie. Łazienki Hobby to jest naprawdę bardzo duże pomieszczenia w większości. Kolejny model, który chcemy wejść do środka i Wam zaprezentować. Optima On Tour T siedemdziesiąt. Światło tak troszeczkę słabo pada. A my wchodzimy do środka. Zobaczcie, jak fajnie rozwiązany jest też bagażnik. Oczywiście tutaj ogrzewanie. Bagażnik tutaj. Pewnie z drugiej strony również tak jest. No i tradycyjnie prysznic. Tutaj regulacja świateł. Tu Wam zaprezentujemy model Vantana On Tour.
Od koloru do wyboru, tu są wszystkie właśnie modele. A my sobie wejdziemy jeszcze tutaj do środka, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Fiat dwa przecinek trzy litra silnik. Jeszcze pokażemy łazienkę. Zobaczcie, tak to wygląda. Prysznic oczywiście tam jest. Myślę, że trochę Wam pokazałem. Jeszcze może znajdziemy jakąś alkowę. Dobrze, no to myślę, że uda się to pokazać z zewnątrz, ponieważ tutaj są ludzie. A my przejedziemy się jeszcze po innych modelach. O. Excellent. Wracamy do przyczep.
Stand by.
Oczywiście z tyłu bardzo duża łazienka. Hobby w tym roku, tak jak już mówiłem, nie zmniejszyło swojej powierzchni. Zaangażowało się w te targi tak jakby koronawirusa praktycznie nie było. Cała obsada jest praktycznie tyle samo przyczep. Podobnie jak to i jest z Fendtem. I myślę, że dzięki temu no nie wystawiło się niestety w tym roku kilka marek z jednej z największych grup karawaningowych, grupy Hymer. Nie możemy dziś przez to pokazać Wam przyczep ani Detlefsa, ani Bürstnera, ani kamperów Hymera. No to jest na pewno jakiś strata dla branży, ale myślę, że w przyszłym roku już wszystko wróci do normy i będziemy mogli pokazywać Wam to, co, co oni produkują. A część z tamtych pojazdów zobaczycie z pewnością w Poznaniu, czy na pewno w Poznaniu, ponieważ wystawia się tam firma C C Kutno, a i będziecie mogli zobaczyć również w Nadarzynie, jeżeli Nadarzyn się odbędzie. Prestige. Postaramy się wejść do, do tej oto przyczepy. O. Zobaczcie. No i wchodzimy oglądać Prestige.
Zobaczcie, przeolbrzymia szafa, łóżko, dwa łóżka, jedno czyli łóżko piętrowe. Tutaj również. O, to jest istna sypialnia. Dwa, cztery, tutaj na siłę sześć, osiem miejsc do spania tak naprawdę. Na siłę. Halo. O. Danke. A my jedziemy dalej. O! Zobaczcie, ciekawostka, którą kilka lat temu zaprezentowali właśnie ludzie z Hobby na, na targach. To jest bambusowy rower. W Polsce też mamy przedstawiciela takich rowerów. No, my kończymy już teraz tą transmisję. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i udajemy się na kolejne stanowiska. Do zobaczenia.